Siemanko, witam w filmie, w którym omówię zimowe upgrade'y piłkarzy z FIFA 15. No to dobra. <clears throat> Zacznijmy od Neymara. No, Neymar dostał plus 5 do ogólnych statystyk. 0 plus 0 pace'a, plus 2 strzelania, plus 1 podań, plus 1 dribbling i plus 1 physical. Nie wiem czy... Chyba zasłużenie dostał, według mnie zasłużenie. To jest świetny zawodnik i cały czas podnosi swoje umiejętności w Barcelonie. Dobra, przejdźmy do drugiego zawodnika, Sergio Kun Aguero. Według mnie nie zasłużył na żadnego upgrade'a. Tragiczne mistrzostwo. Wszystko. Nie, dla mnie on powinien dostać, no chyba nie da się tak w FIFA, ale powinni mu obniżyć umiejętności. Za to, jak gra w ostatnim czasie, ma za wysokie po prostu w FIFA. Według mnie oczywiście. Dobra, teraz Mario Götze. Mario Götze dostał plus 5 do statystyk, plus 0 do pace'a, plus 2 do strzałów, plus 1 do podań, plus 1 do driblingu, plus 1 do obrony i plus 0 do fizyczności. I dostał plus 1 overall w górę. Nie wiem, czy zasłużenie, nie oglądam meczy Bayernu, ale oglądałem na przykład finał Mistrzostw Świata, w którym Götze zagrał bardzo, bardzo dobry mecz. Chyba nie grał od początku, ale jak wszedł, to zagrał bardzo dobry mecz i do tego jeszcze strzelił gola. Więc myślę, że też zasłużony upgrade. Teraz Jerome Boateng. Dostał plus 6 do statystyk, plus 2 do pace'a, plus 2 do podań, plus 1 do driblingu, plus 1 do obrony i plus 0 do fizyczności i plus 1 overall w górę. Według mnie, no nie wiem, czy zasłużenie, bo też nie oglądam meczy Bayernu. Na mistrzostwach Boateng grał bardzo dobrze.
Ale nie wiem właśnie, czy mistrzostwa się liczą. Jeszcze nie wiem, nie oglądam meczy Bayernu. Ale fajnie mi się Boatengiem gra w FIFA, więc dobrze, że dostał tego overalla w górę. No, Diego Costa. Plus 5 do ogólnych statystyk. Plus 1 do szybkości. Plus 2 do strzałów. Plus 1 do podań. Plus 1 dribbling. I 0 obrony i 0 fizyczności. Nie wiem, czy zasłużenie, ale wydaje mi się, że chyba nie. Dla niego dobra jest 85. Nie wiem, czy nie niżej, nie wyżej. Dobrze dobrali 85. Nie wiem, czy zasłużył na 86 w tym sezonie grą. Ale dobra. Przejdźmy dalej. Alexis Sanchez dostał plus 8 do statystyk. Według mnie to jest bardzo zasłużenie. Gra rewelacyjnie w Arsenalu. Przedtem w Barcelonie nie grał tak dobrze jak teraz w Arsenalu. Według mnie bardzo dobrze, powinien mieć według mnie jeszcze wyższy overall. Ale nie wiem. No ale bardzo dobrze. Teraz Xabi Alonso. Plus 7. No to jest mózg drużyny. W Realu grał świetnie. Nie oglądam mecz Bundesligi wcale. Dlatego nie wiem, nie będę się wypowiadał. Dobra. Teraz David De Gea. To jest też świetny bramkarz i według mnie zasłużenie dostał. Świetnie broni. Dostał aż plus 12. To jest świetny piłkarz i bardzo zasłużenie. I w Manchesterze też broni świetnie. To jest świetny piłkarz, który świetnie gra nogami. W FIFA jest też według mnie najlepszym bramkarzem w całej FIFA. Najlepiej broni. Teraz ostatnim, którym dzisiaj omówię, jest Cesc Fabregas. To jest zawodnik, który nigdy nie przestaje asystować. Więc stąd widać, że ma takie świetne podania. I on też jest świetnym zawodnikiem i według mnie też zasłużenie dostał overall, ale już na 86 chyba nie zasługuje. 85 to jest tak jak u Diego Costy, zasłużono.
I tyle. To tyle na dzisiejszy odcinek. Myślę, że Wam się podobało. I piona, i na razie do następnego odcinka.